Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy, tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi, i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiaj przypowieść, którą bardzo dobrze znamy, przypowieść o siewcy, która jest tak naprawdę przypowieścią o słuchaniu Boga i życiu tym, co mówi nam Pan Jezus. Jezus tę przypowieść później apostołom wyjaśnia. Mamy w przypowieści siewcę, ziarno i glebę wszelkiego rodzaju. Ziarno to Słowo Boże. Siewca to Chrystus, który do nas mówi. Mówi na prawo i lewo. Mówi nie tylko tutaj, gdzie jesteśmy w Kościele, nie tylko ambona czy Słowo Boże jest miejscem mówienia dobrego Boga, ale mówi w różnych miejscach i na różny sposób. Mówi do ateistów, mówi do ludzi, którzy są letni, którzy przestali chodzić do kościoła, mówi przez wydarzenia w domu, przez kłótnie, przez spory, mówi przez śmierć, przez narodziny. Porusza serce na różny sposób. Siewca, który sieje, sieje w taki sposób, że ziarno pada na różną glebę. A to znaczy, że nie jest to sianie takie, jak siejemy w grządce marchewkę albo coś jeszcze innego, tylko to jest sianie zamaszyste, że ziarno pada na drogę, na chwasty, między ciernie i na glebę żyzną. To jest cecha dobrego Boga. On nie liczy słowa, nie liczy ziarenek, które mają wyrosnąć, tylko mówi.
Pokazuje, porusza serce. I na to słowo, które Bóg mówi, są różne reakcje. Gleba jest różna. Glebą jestem ja. Glebą jesteś ty. Gleba daje różne owoce. Ale gleba sama w sobie nic nie może zrobić. Bez ziarna jest słaba, martwa, jest po prostu glebą. Gleba ma podatność do tego, żeby ziarno na niej wyrosło. Każdą glebę, nawet tę, która jest szóstej kategorii, każdą glebę można przygotować do tego, że coś na niej wyrośnie. Każda gleba może się stać żyzna. Można ją w taki sposób przekształcić, tak nawozić. I tego Bóg od nas chce, żebyśmy stawali się glebą żyzną, bo to, że nie jesteśmy żyźni, to są różne okoliczności życiowe, to są nasze słabości, trudności, które przeżywamy. Zaraz o tym powiem. Ale naszym zadaniem jest być glebą żyzną, o to zabiegać, o to dbać. Tak słuchać konferencji, tak chodzić na Eucharystię, tak się modlić. W taki sposób mówić różaniec, tak iść do spowiedzi, żeby stawać się glebą żyzną. Tam, gdzie widzimy chwasty, to je w sobie wyrywać. Tam, gdzie widzimy opieszałość, że stajemy się jak droga, twardzi, że ziarno nie może wejść do środka, to w tych miejscach pokutować, przepraszać Pana Boga, znowu się spowiadać, znowu iść do komunii w tej intencji. To jest życie, gdzie żyzność, jak dobrze wiemy, nie jest cechą gleby. Mamy działeczki tutaj różne i na tych działeczkach, jak już u niektórych z was byłem, to widziałem, że wszędzie jest tak, że oprócz tam drzewa, coś, to zawsze są jakieś grządki z czymś. I jak nie jesteście na działce przez 3 tygodnie i wracacie, to co robicie? O Boże, znowu. Znowu zarosło. Znowu chwasty. To się dzieje, jak nic nie robimy. Gleba żyzna to nie jest taka gleba, która powie: czekam na słowo, niech spadnie. Tak nas Bóg nie ukształtował. Jesteśmy ukształtowani, żeby dbać o żyzność, żeby Słowo Boże mogło na nas spaść i przynosić owoce. To moc cała jest w tym Słowie. To Duch Święty sprawia. On jest sprawcą wszystkiego, ale potrzebuje podatnego serca, podatnego gruntu, aby mógł działać.
I ten podatny grunt to jest nasz wysiłek, a i tak moc cała i łaska jest od Boga, to się nie zmienia. Ale podatna gleba to jest gleba, która przygotowuje się, która dba o to, żeby ziarno mogło rosnąć. Dobrze wiecie, ci z was, którzy dożyli jakiegoś jubileuszu małżeńskiego, to dobrze wiecie, że małżeństwo, żeby było żyzne, to jest cały czas wyrzeczenie, wyrzeczenie, wyrzeczenie i mówimy, jest pięknie, jest cudownie, ale żeby móc powiedzieć, jest cudownie, czyli jest żyzna gleba i są owoce, to jest z obustronnie masa różnych ciągłych wyrzeczeń i wyciągania chwastów, i wyciągania chwastów, i znowu zarosły, i znowu na tym polega współpraca z Bogiem. Na tym polega współpraca w miłości. Czym są te chwasty, czy ta gleba, która jest jak droga? To jest nasze doświadczenie. Zobaczcie, idziemy do konfesjonału, słuchamy Słowa Bożego, jest jakaś nauka nam mówiona, wychodzimy z konfesjonału i jesteśmy albo jak droga, albo jak skała, albo jak chwasty dookoła, które zagłuszają. To zależy, bo są osoby, które wychodzą ze mszy świętej, z konfesjonału i potrafią zbluzgać kogoś jeszcze tego samego dnia. Mamy takie doświadczenie, może nie dzisiaj, ale gdzieś takie było w życiu. Albo zaczęliśmy tego samego dnia kłamać, albo weszliśmy w jakieś inne rzeczy, które zaraz tego samego dnia. To jest gleba jak droga. Ziarno pada i nawet się nie może zakorzenić. Słyszymy o miłości, wychodzimy z kościoła i po drodze się już kłócimy. Nawet o ten rosół, czy dzisiaj musi być rosół, czy coś innego, o bzdury. Ale wystarczy tyle. A słyszeliśmy o miłości. Gleba, gdzie ziarno trochę może się zagłębić, czy nie jest jak droga, tylko trochę się zagłębi. Gdzieś tam w skale znajdzie trochę gleby i zaczyna rosnąć, ale gleba nie jest głęboka. To jest taki człowiek, który przez chwilę ponosi treści, które słyszy. Idzie na pogrzeb, poruszyło go, serce go dotknęło i jakoś tak przez 2 dni jest taki trochę inny w domu. Po spowiedzi tak przez 2 dni, no, żona widzi, że był u spowiedzi. To jest to doświadczenie. Rodzice widzą po dziecku, coś się wydarzyło, ale już po 2 dniach wszystko prysło. Czar prysł.
Wróciło wszystko to samo. To jest ta gleba jak skała. Czyli Bóg mówi, my to słyszymy. Ja wam nie muszę tłumaczyć, jak Bóg mówi, bo my to słyszymy w sercu. Na różne sposoby, z różnych miejsc. Czasem mamy uszy zamknięte, a czasem serce pała, jak mówią apostołowie, którzy idą do Emaus. Czy serce nasze nie pałało? No, pałało. I to się w nas dzieje. Słyszymy ten głos Boży. Gleba płytka, starczy na 1-2 dni i wszystko prysło. A gleba z chwastami to jest taka gleba, gdzie współpracujemy z tym nawróceniem dłużej. Usłyszeliśmy coś, zrozumieliśmy coś, już się starasz być dla żony jakiś taki milszy, starasz się być dla męża jakoś bardziej wyrozumiała, a te ciernie, które zagłuszyły to są nasze emocje. W pewnym momencie nadepnie na odcisk, poruszy coś takiego, co boli, a żona wie, gdzie boli i mąż też wie, gdzie boli. Dzieci też wiedzą, gdzie boli, co powiedzieć, żeby zabolało rodziców. I dotknie się czegoś takiego, że ciernie naraz wszystko zagłuszą. I mamy to doświadczenie, przecież to, że ten owoc już rośnie, już to wszystko szło w kierunku, żeby było owocem stukrotnym, sześćdziesięciokrotnym i nagle te ciernie zagłuszyły wszystko. To są nasze nieprzerobione żale, bóle, te rzeczy, które nosimy i wybuchają z jakąś z wielką mocą, jak te chwasty, i zagłuszają owoc, pomimo starań. A ziarno, które przynosi owoc na glebie żyznej, to jest to dokończenie biegu. Dokończenie biegu do końca. I no, wielu z was znało Stasię, tak? Z kościoła, z akcji różnych. Znaliście ją przecież dłużej niż ja. Ja tu jestem parę miesięcy w Szczecinie. No ale akurat jak wróciła ze szpitala w piątek, to był mój dyżur. Więc jak córka przyszła, żeby przyjść, to ja ją poszedłem namaścić. I ten moment, jak ona już była cała żółta, wątroba nie pracowała, ale jak wszedłem do jej pokoju, dzieci są obok, jak powiedziałem Stasiu, a ona do mnie mówi Remi. No, zapamiętam to na całe życie. Jak to chwycenie za rękę i tak po prostu, żeby tak być. To jest owoc stokrotny, który ta kobieta i tym, co zrobiła w parafii, ale też i patrząc na jej dzieci.
które spotkałem w domu, dwie córki i syna, patrząc na nich, jacy są, to jest, chcielibyśmy mieć takie owoce w naszym życiu. Chcielibyśmy tak móc spojrzeć. Nie na wszystko mamy wpływ. Bóg patrzy na to, co my robimy, na to, jak my żyjemy. Natomiast patrzenie na owoce, które gdzieś są niszczone przez tych, tamtych, tak się dzieje. A jednak ten owoc to jest nasze serce. Co się w nim dzieje. I Stasia w wielkiej chorobie nowotworowej z przerzutami wszędzie zachowała pokój do końca. Pokój w sercu, pokój na twarzy, wzmacniający też rodzinę. I to jest to owocowanie, które też patrzymy na różnych etapach życia. Oczywiście na koniec to jest ten moment, kiedy za świętym Pawłem, żebyśmy powiedzieli, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Owocowanie. Zachęcam, żebyśmy mieli taką wrażliwość, że patrzymy na nasze owoce. Dobry ogrodnik to jest ten, który przygląda się owocom. Jak widzi, tego roku były wiśnie czy czereśnie takie bardziej nieokazałe, to coś tam zrobi z tym drzewkiem, żeby za rok były inne. I to jest normalne. I na tym polega uprawianie. Temu potrzebujemy patrzeć, oceniać siebie i wyciągać jakieś wnioski, żeby gleba mojego serca przynosiła owoce, żeby przyjmowała ziarno, łaskę Ducha Świętego i w mocy Bożej, przez którą dzieją się cuda w naszym życiu, żebyśmy przynosili plon obfity. Niech to słowo nas poprowadzi, da odwagę i nadzieję, że Bóg sieje. On jest tym, który nie ominie żadnej gleby, nawet jeśli w jakimś aspekcie życia jesteśmy trochę krnąbrni i zamknięci i mówimy Bogu, ja tego nie chcę zmieniać, to On i tak daje swoje ziarno. I tak to robi, i tak to robi na całą naszą rodzinę, na naszych bliskich. Będzie to robił nieustannie. Ale żyzność to jest to, co jest w naszym ręku i o to mamy gdzieś zabiegać, aby owoc był obfity. Amen.